Witejcie piyknie. Dzisiej kawoły ze samochodu. Suchejcie, kupiōł se gōrol lakierki, wypastowoł je tak pierōńsko porzōndnie, jak sie mu świyciły, jak psu jojka, jak to sie u nŏs mōwi. I poszedł na imprezã. No i siŏd se przi barze, wypiōł se jednego drinka, drugigo i patrzy, takŏ ładnŏ dziopa w rogu stoi. I poszedł do nij, pocałowoł jã w rynka, mōwi: „Mogę prosić do tańca?” No to ta: „Czemu nie?” Poszedł, hulo z niōm, hulo. Włożył tego lakierka między nogi i tak patrzy, mōwi tak: „O, kochanie, masz czerwone majteczki.” Ta sie tak zdezorientowała. Mōwi: „Bo ten pierōn jasny.” Poszła do kibla, wziōnła i przebrała se na biołe. No i ôn znowu wypiōł tego drinka jednego, drugigo zaś i ôdważniejszy sie zrobiōł, polecioł zaś znowu do nij, pocałowoł jã w rynka, mōwi: „Przepraszam, czy mogę prosić do tańca?” No i znowu hulo, hulo, hulo z niōm, włożył tę nogę między nogi pod sukienkę jej i mōwi tak: „O, kochanie, teraz masz białe majteczki.” Ta se myśli: „No skąd ten pierōn wie jasny?” Poszła do kibla, zdjęła całkiem, przyszła z gołą dupą i zaś ôna stoi w rogu, ôn wypiōł drinka, polecioł znowu do nij, w rynka jã pocałowoł: „Mogę prosić?” No to mogę prosić, zobaczymy. Hulo, hulo z niōm, włożył tę nogę między nogi, tak patrzy, przetarł tego buta jeszcze rŏz tak ô nogawkę, patrzy jeszcze rŏz tego buta, mōwi: „Kruca fuks”, gŏdŏ, „nowe buty, już takŏ pierōńskŏ dziura.” Z jednej strōny Dunajca Józek sie drze: „Franek, Franek!” Franek sie pytŏ: „Co sie stało, Józiu?” „A ty chodź, bo żem siŏd na gorcku.” A u nŏs to jak ftoś siŏd na gorcku, to znaczy, że kręci gorzołę. Siedzi na tym, na przykrywce i kręci, żeby sie mu niy przypŏliła. No i ôn sie drze: „Chodź, chodź, bo żem siŏd na gorcku.” No i a Franek gŏdŏ tak: „No wiysz co, Józek, no przyszedłbym chętnie, ale Dunajec wartki, jŏ niy umiã pływać, kurwa, utopiã sie.” A Józek gŏdŏ tak: „A ty widzisz, tu kamycki sōm, to przeskoczysz po tych kamyckach i jakoś przeleziesz na tę drugą stronę.” No to Frankowi sie chciało basz pić. No to zaczōn skŏkać po tych kamiyniach, idzie, idzie i tak gdzieś bōł już w wiynkszyj połowie, noga sie mu poślizgła, wpierdzielił sie do tej wody. Józek widzi, co sie dzieje, ten rynkami machŏ, topi sie. No to ten wziōn takigo kijoka i doł mu tego kijoka. Franek sie złapoł tego kijoka, tak Józek go wyciōngnōł tym kijym tak do pasa, no i patrzy i już tyn Franek niy ôddychŏ. No to co mu zrobić sztuczne ôddychanie? No to jak mu nacisnōł tu, no to mu wyleciała woda. Nacisnōł mu tu, znowu woda. Nacisnōł mu jeszcze rŏz, woda. Później zaś piŏsek, woda, siuter i tak na przemian, na przemian. W kōńcu sie Franek ôcknōł i gŏdŏ tak: „Józek, kurwa, wyciōngnij mie kapeckę wyżyj, bo cały Dunajec przepompujōmy”.